Pewną drogą wędrował sobie człowiek, jego koń, w sensie on jechał na koniu, a obok nich szedł pies. Byli wielkimi przyjaciółmi. Człowiek bardzo kochał swojego konia i bardzo kochał swojego psa. Tak się wydarzyło którejś nocy, że uderzył, strzelił w nich piorun i nawet się nie zorientowali, że umarli. Po prostu dalej szli drogą. Wędrują, wędrują, wędrują. Długo bardzo to trwało i trochę się dziwili, czemu oni tak ciągle wędrują. Bardzo chciało im się pić, aż w końcu trafili do takiego miejsca w dolinie, gdzie była studnia, przy której stał strażnik. Ów mężczyzna podszedł do tego strażnika i mówi: przepraszam, bo tu jest studnia, a nam się bardzo chce pić. Czy my możemy i w ogóle co to jest za miejsce? A ten człowiek mówi, strażnik, no umarliście i to jest niebo. Tak, tutaj jest studnia, z której można się napić. Ten człowiek ucieszony zaczął podchodzić razem ze swoimi towarzyszami, ale strażnik powiedział: nie, nie, bardzo przepraszam, ale tutaj zwierzęta wstępu nie mają. Tylko człowiek, tylko pan może się napić. Trochę się zdziwił ten człowiek, mówi, jak to, że zwierzęta nie mają wstępu do nieba, że tylko on się może napić. Bardzo kochał swoich przyjaciół, więc powiedział, to nie, to ja dziękuję, to w takim razie pojedziemy dalej. No i pojechali. Jechali dalej przez te wzgórza, przez te doliny i w końcu trafili do kolejnej studni, gdzie znowu stał jakiś strażnik. Mężczyzna podchodzi, pyta, przepraszam bardzo, a czy tutaj można się napić z tej studni? A on mówi, zapraszam. A czy ja mogę również zaprosić moich towarzyszy, bo mam tutaj też konia i mojego psa? Ale rzeczywiście wszyscy możecie się napić. Mężczyzna ucieszony, razem ze swoimi przyjaciółmi podszedł do studni i rzeczywiście napoili się aż po brzegi. Wtedy zapytał, a przepraszam bardzo, co to jest za miejsce? Wtedy strażnik powiedział, to jest niebo. On mówi, to dziwne, bo tam żeśmy wcześniej spotkali taką studnię, gdzie też mówili, że to niebo. Strażnik mówi, a nie, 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 to piekło. Ale tak naprawdę oni nam robią przysługę, bo niebo jest tylko dla przyjaciół, więc tam się okazuje, kto tam powinien trafić. Jak się sam napijesz i dla jakiegoś dobra zostawisz innych, bo zależy ci na tobie, no to wiesz, gdzie jesteś.